Uśmiech Karola Nawrockiego wyglądał idealnie, ale właśnie on sprawił, że wielu ludzi mu nie uwierzyło. Obecność pary prezydenckiej na tegorocznym warszawskim Orszaku Trzech Króli, który odbywał się pod radosnym i pełnym nadziei hasłem „Nadzieją się cieszą”, stała się jednym z najgorętszych i najbardziej polaryzujących tematów w polskiej przestrzeni medialnej u progu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Choć wydarzenie to z założenia ma charakter religijno-kulturalny i służy budowaniu wspólnoty, każde publiczne wystąpienie Karola Nawrockiego jest obecnie poddawane bezlitosnej, niemal chirurgicznej analizie przez specjalistów od marketingu politycznego i psychologii wizerunku. Maurycy Seweryn, ceniony ekspert od mowy ciała, w niezwykle szczegółowej rozmowie z portalem Plejada, wskazał na szereg subtelnych niuansów oraz wyraźnych błędów strategicznych, które sprawiły, że próba ocieplenia wizerunku prezydenta wypadła co najmniej niejednoznacznie. Według eksperta, mimo usilnych starań polityka, by wyjść do tłumu na luzie i skrócić dystans, na każdym kroku pojawiał się wyraźny wizerunkowy zgrzyt, wynikający z braku spójności między deklarowaną otwartością a sztywną strukturą bezpieczeństwa otaczającą głowę państwa. Tradycyjny pochód, który ruszył spod pomnika Mikołaja Kopernika po uroczystym błogosławieństwie arcybiskup Adriana Galbasa, był wypełniony radosnym tłumem kolędników, pastuszków i aniołów, tworząc tło niemal idealne dla polityka chcącego zaprezentować się jako prezydent wszystkich Polaków. Karol i Marta Nawroccy dołączyli do orszaku na wysokości Pałacu Prezydenckiego, co natychmiast przyciągnęło uwagę wszystkich obecnych kamer oraz reporterów, w tym ekipy T V Republika, z którą prezydent wymienił uprzejmości. Karol Nawrocki, ubrany w ciemny płaszcz i golf, co w teorii miało nadać mu elegancji w stylu business casual i sprawić, że będzie postrzegany jako osoba nowoczesna i przystępna, starał się emanować spokojem. Jednak, jak zauważa Maurycy Seweryn, ten sielankowy obraz został brutalnie zakłócony przez otoczenie prezydenta. Problem polega na tym, że uśmiechająca się bardzo wyraźnie para prezydencka absolutnie nie komponowała się z marsowymi minami i napiętą posturą ochroniarzy z S O P, którzy byli widoczni niemal w każdym kadrze, ocenia ekspert. Ludzie podświadomie oceniają lidera nie tylko przez jego słowa, ale przez całą aurę, którą roztacza jego świta, a wszechobecność uzbrojonej ochrony skutecznie blokowała budowanie autentycznej atmosfery łagodności i zaufania. Kluczowym i najbardziej intrygującym elementem analizy Maurycego Seweryna była mimika prezydenta, którą ekspert określił jako niezwykle plastyczną, ale jednocześnie głęboko niewiarygodną. Karol Nawrocki w sposób niemal podręcznikowy stosuje uśmiech wzorowany na współczesnych amerykańskich politykach, angażując do ekspresji zarówno górną, jak i dolną szczękę.
Choć taki gest ma z założenia budować sympatię i kojarzyć się z sukcesem, w polskim kręgu kulturowym, opartym na większej powściągliwości, bywa on często odbierany jako maska lub wyćwiczony grymas. Ten uśmiech jest określany jako uśmiech człowieka, który chce pokazać szczęście, ale w oczach odbiorcy pozostaje niewiarygodny, tłumaczy Seweryn. Ekspert dodał również, że o ile na radosnej imprezie o charakterze religijnym taki wyraz twarzy jest akceptowalny, o tyle Nawrocki przenosi go na sytuacje oficjalne i państwowe, co może paradoksalnie obniżać jego powagę i autorytet w oczach wyborców ceniących stoicyzm. Kolejnym amerykańskim zabiegiem, który rzucił się w oczy specjaliście, było partnerskie podawanie dłoni oraz specyficzne ułożenie ciała. Prezydent często pochylał się w stronę rozmówców z jednoczesnym uniesieniem brwi, co w komunikacji niewerbalnej jest klasycznym sygnałem chęci nawiązania przyjaznej więzi i okazania szacunku. Jednak i tutaj Maurycy Seweryn zauważa brak spójności w stylizacji małżonków. Podczas gdy prezydent postawił na wspomniany golf i strój na luzie, Marta Nawrocka zaprezentowała się w bardzo wizytowym płaszczu i eleganckim toczku, co otworzyło pewien estetyczny dysonans. Para wyglądała, jakby zmierzała na dwa różne wydarzenia. Ekspert podkreśla, że każde działanie Karola Nawrockiego należy rozpatrywać jako precyzyjną strategię polityczną, mającą na celu rozbrojenie jego naturalnie silnej, wysokiej i momentami agresywnej aparycji. Skracanie dystansu fizycznego i dotykanie nieznajomych to techniki zapożyczone z kampanii wyborczych w U S A, które mają ocieplić wizerunek twardego polityka. Pytanie, które pozostaje otwarte u progu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, brzmi: czy Polacy, coraz bardziej świadomi technik manipulacji wizerunkiem, dadzą się przekonać temu amerykańskiemu stylowi, czy też wszechobecność S O P i specyficzna mimika prezydenta pozostawią u nich trwałe poczucie wizerunkowej nieszczerości?